Cześć, tutaj Moonlabby. Dzisiaj przychodzę do Was z paczuszką, którą dostałam od Anity z kanału Eni kombinuje z papierami. I na sam start chciałam Wam pokazać, jakie piękne jajeczko w miętowo-turkusowym kolorze zrobiła dla mnie Anita. Wychodziłam Wam tutaj niestety trochę z kadru, natomiast jest to dekupażowa praca, którą Anita zrobiła na bazie zrobionej przez ym, siebie tak naprawdę i wyciętej laserem. Również króliczek jest zrobiony ym, i zaprojektowany przez nią i tutaj też ym, podsunęła mi w sumie pomysł, że te jajeczka można by zrobić w formie shakerów właśnie z tym motywem tego króliczka, zajączka wielkanocnego. I właśnie coś takiego powstało i Anita podzieliła się ze mną tutaj wyciętymi już tekturkami, które zawierają zarówno ten pierwszy panel, jak i te rameczki, żebyśmy mogli zrobić shaker i sam spód. Naprawdę sporo tego mi powycinała i możemy na dwa sposoby właśnie to robić. Możemy wyjąć tego zajączka i wziąć sobie tutaj dwie, trzy te obramowania i na koniec właśnie dać ten spód. Więc wszystko tutaj jest super wycięte pod wymiar i idealnie do siebie pasuje. Co prawda ja to dostałam jeszcze przed świętami, ale w tym roku nie miałam już czasu na to, żeby zrobić więcej projektów wielkanocnych, ale na pewno wykorzystam te wszystkie tutaj rzeczy, które dostałam i zobaczycie je u mnie na kanale, jak tylko właśnie jakieś prace z nimi powstaną. I jak widzicie, tutaj jeszcze więcej jest tego. I są dodatki również do tych króliczków w formie malutkich kokardek, które można przypiąć im jakby do, do jednego z uszek. Tak jak jest zrobione właśnie to na tym jajku od Anity. I jest taka większa kokardka, którą możemy albo między uszka dać, albo na uszko, albo nawet zrobić chłopczyka króliczka, czyli dać to jako kokardę taką pod pyszczek. I też są tutaj jajeczka różnej wielkości, także super, naprawdę Anita, bardzo się cieszę, że <laughs> zainwestowaliście z mężem w laser i tyle mi tego powycinałaś. A tutaj są kwiatuszki, piękne słoneczniki z materiału, które idealnie będą pasować zarówno do jednych papierów z Actiona, jak i do Scrapboysów.
A to są brzoskwinki, które są tymi japońskimi brzoskwiniami, czyli tymi różowymi z meszkiem, truskawki i mandarynki. Zarówno truskawki, jak i mandarynki nie mają tych plamek na sobie, ale mają za to wgłębienia, gdzie można właśnie delikatnie jakąś farbką akrylową coś podziałać i zrobić właśnie te brakujące w truskawce nasionka i takie wgłębienia ciemniejsze właśnie w tych małych mandarynkach. No i kwiatuszki, cudowne kwiatuszki materiałowe w różnych kolorach, są też oczywiście miętowe, piękne, a na dłuższy czas już się czaję i muszę sobie zamówić duże opakowanie na AliExpress, ponieważ te kwiatki właśnie stamtąd są, ponieważ bardzo podobają mi się te środeczki, takie zrobione jakby, przypomina mi to trochę jak kiedyś się ostrzyło kredki i ten pyłek z kredek zostawiał, to właśnie coś takiego mi to przypomina. A tutaj mamy tekturki w mniejszej wersji tych króliczków, tylko tym razem są bez wygrawerowanego pyszczka. Bardzo duża ilość koron, więc też fajne na jakieś dziewczęce, dziecięce prace do albumów, na kartki. Tutaj są wyciski z masy, maleńkie, leciutkie, do prac mediowych, do jakichś szkatułek, na pewno to użyję. I cały zapas serduszek, zarówno takich zwykłych, jak i z dziurką, jak i takich delikatnie wykręconych i, i takich tutaj jakby całej masy serduszek połączonych w jedną całość. Tutaj są z, ze sklejki, czyli właśnie z tego, co Anita zrobiła tą pracę, te króliczki z dodatkami. Tutaj są też ze sklejki elementy różne, czyli gwiazdki. Mamy też tutaj serduszka i tryby. A to są eliksiry, które specjalnie pod Harry'ego Pottera, pod te wszystkie magiczne kolekcje, które teraz powychodziły i w które w sumie obydwie się zaopatrzyłyśmy, mąż Anity zaprojektował. Także super, na pewno będą pasować idealnie i znajdą się w moich pracach. I to jest też napis, który Anita wraz z mężem stworzyła, Uwierz w magię, z różdżką i z takim eliksirem, więc też no, coś wspaniałego do Harry'ego Pottera. Tutaj mam jajeczka w różnej wielkości, w ilości również hurtowej, także <laughs> wystarczy mi na długi, długi czas i bardzo dużo trybów. Są też tryby z serduszkami jako dziurki. Bardzo fajnie to wygląda, ja uwielbiam tryby wykorzystywać w swoich pracach. I tutaj kolejne różne takie trybiki w różnych wielkościach i kształtach, więc ekstra super, bo w męskich pracach one są jak dla mnie no niezastąpione.
I tutaj są różne narzędzia. Nie chciałam tego teraz wyjmować, żeby nie zniszczyć tego przypadkiem. Będę musiała sobie później to delikatnie gdzieś przełożyć, ale tutaj mamy różne nakrętki, śrubki, narzędzia, wałek do malowania, piłę, no przeróżne takie właśnie typowo męskie do, do projektów dla facetów rzeczy albo takich bardziej no kobiet, które też lubią takie klimaty, co się zdarza. Natomiast tutaj są napisy. Są napisy Wielkanoc, album, przepiśnik, też wycięte z birmaty. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Tu jest właśnie napis przepiśnik, w środku jest również album i powiem Wam, że no ja zawsze dźwięk dogrywam później, więc już tą skrapkę z napisem album wykorzystałam przy robieniu jednego projektu, który niedługo już będziecie mogli zobaczyć na moim kanale, jak tylko nagram i zmontuję film, ale mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już to będzie u mnie na kanale. I tutaj jest miks morski, czyli mamy kotwicę, mamy też stery, także yy, mamy kompas, także no, do takich fajnych wakacyjnych projektów również super. A tutaj ogromne mm, takie ażurowe listki do kompozycji, no piękne są, wyembosować je tylko mm, na jakiś kolor albo pomalować i będą ekstra. A tutaj są z serduszkami i o tyle fajne mm, są te gałązki, że są one zrobione w odbiciu lustrzanym. Czyli jak tutaj mamy jedną właśnie tą bermatę, to jest jakby lewa strona, a druga jest prawa strona, więc też można czy jakiś taki do wianuszka gdzieś to użyć do kompozycji. Naprawdę wiele zastosowań to może mieć. A tutaj są procesory do komputera. Też bardzo fajne na jakieś męskie projekty i nie tylko. Sporo ich tutaj jest, one wyleciały mi tutaj z tej birmaty, więc będę musiała je delikatnie wpasować, żeby ich nie uszkodzić, bo one mają właśnie te nóżki takie dosyć długie i cienkie, ale naprawdę świetny pomysł. I wcześniej czegoś takiego, jeżeli chodzi właśnie o tekturki, nigdy nie widziałam, więc bardzo się cieszę, że coś takiego zaprojektowałaś wraz z mężem i że podzieliłaś się ze mną. Tutaj są okładkowe papiery z kolekcji piętnaście na piętnaście. Też Anita mi mówiła, że mi właśnie dołoży, ponieważ ma ich sporo. Oraz elementy takie do zimowych prac, te dajkaty.
Także też super, bo bardzo lubię takie śnieżne wzorki. A tu piękna, po prostu tak urocza wiewióra i jakieś dynie i słoneczniki i takie elementy typowo jesienne właśnie. A tu są papiery z Pasjonaty, też bardzo ładne i Anita się podzieliła ze mną arkuszami, które miała podwójne i te piękne są do wycięcia, nawet te kwiaty cudowne. I tutaj też mamy bardzo ładną kompozycję. Myślę o kartkach D L-kach właśnie z użyciem tych papierów, żeby je jak najbardziej móc wyeksponować. Cudowne są, bardzo ładne grafiki, bardzo fajny papier w dotyku. I na pewno skuszę się niedługo, żeby zakupić jakieś właśnie z Pasjonaty papiery, bo też już od dłuższego czasu za mną chodzą. Tutaj w jednej z kopert mam kartkę, którą Anita dla mnie zrobiła z okazji Wielkanocy. Nie będę Wam pokazywać życzeń w środku, bo to jest jednak coś, co myślę, że napisała dla mnie, ale jest przeuroczy tutaj kurczaczek, który ma pociągnięty ten dzióbek, glossy akcent i bardzo ładnie się to mieni i śliczna jest ta karteczka i mega mi się podoba. Oraz y, skrapki. Dziwię Ci się, że, że chciało Ci się składać ten koszyczek i podziwiam Cię, bo wiem, ile pracy kosztuje właśnie poskładanie takich skrapek, które składają się gdzieś tam z wielu elementów i trzeba je jeszcze wyciąć każdy w innym kolorze, także dzięki wielkie, że chciało Ci się coś takiego zrobić. I tutaj mam taki mały pojemniczek kartonowy, takie pudełeczko w kształcie tego kartonu na mleko jakby, w którym są jajeczka i wstążka. Wiem, że wyszłam Wam z kadru, ale musicie uwierzyć mi na słowo. W zeszłym roku już od Anity też takie pudełeczko dostałam i aż żal mi było go użyć, bo jest przesłodkie, ale na szczęście teraz mam dwa, więc może gdzieś do jakiegoś projektu to pudełeczko zużyję i nie będzie mi aż go tak szkoda, bo teraz mam dwa. Tutaj są gwiazdki, czyli coś, co też bardzo lubię i wykorzystuję bardzo często w swoich pracach. Oraz dwa elementy, które Anita, jak powiedziała, są idealne do kolekcji Lady. I niestety wyszłam Wam też z kadru nimi. Tam był taki fajny koralik i kokarda. A tutaj już są z M D F-ki albo H D F-ki i ze sklejki gwiazdki i inne elementy wycięte oraz coś po prostu super, czyli podkładki pod kubek. Specjalnie zrobione dla mnie, ponieważ Anita się pytała, jaki bym chciała mieć wzór, jaki bym chciała mieć napis i właśnie są spersonalizowane dla mnie i tutaj dużo baz z M D F-ki i ze sklejki.
drewnianej. Także też super, że będę mogła popróbować jakichś moich mix mediowych umiejętności i coś tam się jeszcze nauczyć właśnie na tych bazach. Te gwiazdy są mega i te serca, a ta kotwica to już w ogóle już widzę na niej um, ten efekt rdzy i ogromny motyl. No przepiękne bazy i jestem Ci naprawdę mega wdzięczna za to wszystko. I nie spodziewałam się, że ta paczka będzie tak ogromna, bo miałaś mi tam dorzucić parę rzeczy, a wyszło jak wyszło i teraz nowe pudełko będę musiała na to wszystko sobie jakieś sprawić, bo to, które mam z moimi M D F-kami, H D F-kami i z birmatami, no to na pewno nie wystarczy na tą ilość, także dziękuję Ci jeszcze bardzo serdecznie po raz kolejny. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa i na pewno coś z tego fajnego powstanie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik i do zobaczenia już niedługo w kolejnym, który dla Was przygotuję. Pa, pa!